To trwa już stanowczo za długo. Opętany Palion. Tak już nie może być. W ostatnim odcinku robił dziwne, głupie rzeczy. Widziałem też, co on wyprawiał na swoim kanale. To jest jakaś totalna masakra w ogóle. Tak nie powinno być dalej. Dzisiaj pójdę do niego na Palionowice, bo słuchajcie, jest na serwerze. Pójdę i z nim porozmawiam. Po prostu oko w oko. Nie będę używał żadnych potek na niewidzialność. Nie będę się nigdzie ukrywał. Nie będę lamusem, który się boi podejść. Podejdę i powiem mu prosto w twarz: gościu, przesadzasz. Pogódźmy się, opętał cię on, to już jest, powinien być koniec tego czegoś, co się teraz dzieje, bo to jest dla mnie solidna przesada. Tak nie może być, że Palion jest opętany. Co jak co, mieliśmy ze sobą wojnę, mieliśmy. Dużo się złego tam na górze działo. I faktycznie, wojna była prowadzona nawet po tym, jak rozwaliliśmy sobie wysepki. Dalej wojna jest prowadzona, ale nie zapomnę tego wszystkiego, co Palion robił poza tą wojną, przed tym wszystkim, co się tutaj działo i nie chciałbym, żeby on tak w taki sposób był opętany przez tego całego on. Więc dzisiaj odzyskamy Paliona. Pójdę do niego i powiem mu: gościu, ocknij się, on cię opętał. Przypomnij sobie, jak było fajnie i no jakoś spróbujemy go namówić, żeby nie służył jemu, bo to jest przesada, on go za bardzo opętał. Jeżeli tak dalej pójdzie, to możemy już Paliona nie odzyskać, więc tak nie może być. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie teraz kanał. Macie 3 sekundy na zostawienie subskrypcji razem z dzwoneczkiem i zaznaczenia, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia. Ponad 50% osób nie subskrybuje kanału, a jest to mega, mega dużo. Wyobraźcie sobie, gdyby każda osoba zasubskrybowała, to w sumie teraz miałbym już 2 miliony subskrypcji, więc to jest jakaś totalna masakra. Subskrybuj teraz kanał, masz 3 sekundy właśnie, tak jak wcześniej mówiłem. Uwaga, 3, 2, 1 i mam nadzieję, że ci się udało. Jeżeli tak, to napisz na dole w komentarzu. My zabieramy teraz, no właściwie chciałem powiedzieć niewidki, ale nie, nie zabieramy niewidek. Zabieram tylko zbrojkę, na wszelki wypadek, bo coś mnie może spotkać niefajnego po drodze. I chodźmy sobie czym prędzej do portalu do Netheru. I uwaga, let's go. Poza tym oczywiście zapraszam do sklepu na wojanshop.pl. Pamiętajcie o darmowej dostawie powyżej 200 zł w zamówieniu, czyli na przykład przyjmijmy, że kupujesz taki plecaczek i do tego na przykład jeszcze bluzę. O, i już masz powyżej 200 zł darmową dostawę. Nie musisz płacić za dostawę, w ten sposób sporo całkiem zaoszczędzasz, więc sprawdzaj, mordko, link jest w pierwszej linijce opisu, dodatkowo są darmowe przedmioty do każdego zamówienia, więc obczajaj. A my widzimy się, jak już dobiegniemy do Paliona. Postanowiłem wam nie pokazywać tej jakże długiej i nudnej podróży, więc już dobiegliśmy, jesteśmy w Palionowicach. Elo, witam wszystkich. Co to jest? Poleć do Wojanowic, oczywiście wtedy, kiedy będzie Wojan, i śledź go oraz mu przeszkadzaj i strasz tymi przedmiotami, co są w skrzynce.
Ej, no lol! To ostatnio właśnie miałem jakieś głupie trolle chyba. Co to ma być w ogóle, no? Ja to mu niszczę normalnie, słuchajcie. Ja to mu niszczę, nie ma żadnych zadań. Koniec, idę z nim porozmawiać. Gdzie jest Palion? Muszę się dowiedzieć, gdzie on jest. Gdzie jest Palion, Stachu, gadaj! O, tam widzę go.
Co ty tu robisz?
Palion!
No, co ty tu robisz?
Ty mi powiedz, co ty robisz? Co ty robisz?
Wytłumacz mi, co ty tu robisz?
Opanuj się! Opanuj się!
Ale nie mamy wojny.
Ostatnio przesadzasz.
My nie mamy wojny?
Złaź z niego. Nie, na chwilę musimy porozmawiać bez wojny, bez żadnych głupich cerebeli. Musimy porozmawiać poważnie.
Wojtku, czy my nie mamy wojny?
Słuchaj, to mnie teraz nie interesuje. Nie rozmawiamy teraz o wojnie. Nawet jeżeli mamy wojnę, to to, po co przyszedłem, jest nie na temat wojny, rozumiesz? Bo to, co robisz, już jest poza wojną.
Ale o co ci chodzi?
Gdybyś ty to robił w temacie na przykład elo, zemszczę się za wojnę, to rozumiem. Ale ty robisz coś znacznie gorszego i o tym chciałem z tobą porozmawiać. Rozumiesz?
A dobrze, ale jaki wątek? Ja nie rozumiem, nie rozumiem twojego toku rozumowania. Wiesz co, dziwny jesteś dzisiaj, jesteś...
Jak to nie rozumiesz? Jak nie udawaj, że nie rozumiesz, dobrze wiesz, o co mi chodzi.
O, jaki ładny kolor. O, jak fajnie tutaj, o. Podobają mi się te palionowice, jak są...
Właśnie!
Ale... A, przytulę się, ale miękko.
Podoba ci się czerwona wełna? I czarna?
No, tak ostatnio.
A czemu ci się podoba?
Ostatnio nawet fajne.
Powiedz, czemu ci się podoba?
Nie...
Przecież ty stary, czekaj, jaki masz kolor skina?
Jakoś zachęcił mnie ten on do niego, tak? Zachęcił mnie do tego koloru.
No, no tak.
Zielony.
I jaki jest twój ulubiony kolor?
Czerwony.
Czerwony? Jak to czerwony?
Nie no, zielony to jeszcze, no tak, zielony mój ulubiony, ale czerwony też zalicza się do takiej mocne, mocne drugie miejsce.
Drugie miejsce czerwone, ale zielone póki co jest tak, pierwsze, tak?
Tak, no jeszcze jest, tak, tak.
Jeszcze? To myślisz nad czymś innym? Czekaj, czekaj, spójrz mi w oczy i powiedz, że zastanawiasz się nad tym.
O kurczę, ale się rozpadało, chyba rozmowa zakończona, chyba skończymy rozmowę, muszę iść spać.
Nie skończymy, wracaj, tu nie skończyłem z tobą rozmawiać, rozumiesz? Mam tu inny jeszcze temat, słuchaj.
Co się stało?
Czy ostatnio robiłeś jakieś złe rzeczy?
Nie, kiedy, co?
Nie kłam mnie teraz.
Aaaa!
Co ty robisz?
Dobra, zdarzyło się, zdarzyło się.
Opanuj się! Zdarzyło się? No dobra. To tak, ale powiedz, czy byłeś ostatnio w mojej wiosce i coś mi robiłeś?
Chodź, ja idę. Zawsze o tej godzinie chodziłem modlić się do mojego on.
Do mojego on? Co ty gadasz? Jakiego mojego on? Nie!
Do mojego on.
Co ty robisz? Jakiego on?
Zawsze
Co ty gadasz?
zakładałem szaty i modliłem się do on.
Nie zakładaj jej, stary, nie, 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 nie rób tego, proszę, ej, stary, nie, nie, za naszą znajomość poprzednią proszę, nie rób tego, nie zakładaj tej zbrojki, nie zakładaj tej zbrojki, za nic jej nie zakładaj, serio, nie rób tego, Palion.
A dlaczego? Ale co się stało? Co jest?
To może się naprawdę...
Lol, co to jest?
Ale co, dlaczego nie mam zakładać? Ja miałem, modlę się, no przecież on się znerwuje na mnie, on mnie zabije.
Patrz. Czekaj, patrz. Patrz. <laughs>
Ale jestem głupek, ale jestem głupek, ale jestem głupi.
Głupki, głupki, głupki.
<laughs> Dobra.
Widzisz? Fajnie jest, śmiesznie, pozytywnie, co nie?
Fajnie, kurde, schodź z kadru, muszę się modlić.
Nie, nie lubimy go, jest pozytywnie.
Nie, zostaw! Co ty robisz? Nie będę miał przerąbane. Szybko, proszę, zginę, zginę, zginę!
Stary, nie! Rozwalamy.
Rozumiesz, że zginę? Jak to zrobisz? Zginę, zginę.
<laughs> Jak to zginiesz?
Nie rób tego, oddaj, proszę, proszę.
Jak to zginiesz? Stary, bawimy się, tak jak teraz z tymi główkami, patrz, mamy główki i rozwalamy. Bawimy się. Widzisz?
Już idę się zabić, lepiej się zabić.
Ej, no stary, to była zabawa. Ej, no co? O co ci chodzi?
Wojtek, oddaj klocki, zginę.
Ale przecież on, słuchaj, on jest naszym wrogiem, tak?
Rozumiesz?
Pamiętasz, jak ci kazał wszystkie złe rzeczy?
Ja muszę się modlić do niego.
Pamiętasz?
Go się nie da pokonać, muszę się do niego modlić.
Jak to się nie da pokonać?
Proszę, oddaj mi te rzeczy, proszę, oddaj mi te rzeczy, please.
Pamiętasz jak rozmawialiśmy? No dobra, no trzymaj, ale posłuchaj mnie chociaż.
Jezu, szybko.
Ej, ja cię kręcę, co to za wybuchy? Ej, no.
O, widzisz, już się denerwuje ten on, mówiłem.
Nie, to nie on, to normalna pogoda.
Zakładam szaty!
Nie! Nie rób tego! Nie, zdejmuj to! Zdejmuj tą zbrojkę! Au! A! O! Co ty robisz? Czemu mnie uderzyłeś?
Wyjdź z kadru, muszę się modlić.
Patrzcie, jak on mnie... Patrzcie, spójrzcie, jak on mnie obił, no! Ej, no.
Przepraszam, że się spóźniłem, ale jestem.
Jak to się spóźniłeś? Rozmawiałeś ze mną, ej! Halo! Palion! Palion! Zdejmij zbrojkę! Jak mnie słyszysz, Palion, zdejmij zbrojkę! Słyszysz? Halo, Palion! Zdejmij zbrojkę!
Coś,
O!
Co się stało?
Zginiesz! O, nie, przeżyłeś.
Co się stało?
Stary, jesteś... Nie zakładaj tej... Czemu ją założyłeś? Czemu ty zakładasz tą zbrojkę, no? Nie zakładaj jej.
To nie ja, to robi mi on.
Jak on cię zmusza, żebyś zakładał?
Tak, muszę założyć, inaczej zginę. Moja wioska zostanie zniszczona.
Jak zginiesz? Ale przecież on ci nic nie musi zrobić, stary, no.
O Jezu, przerwałeś modlitwę, boli mnie głowa.
No jesteś...
O, źle się czuję.
Stary, czy ty jesteś opętany? Muszę się ciebie o to spytać. Czy ty jesteś opętany?
Nie. Nie!
No, ale słychać, jakbyś był i to mocno opętany. Przyznaj się. Gdzie ty poszedł?
Nie!
Palion! Ocknij się! Już mamy dość tego wszystkiego. Ja, Kati pewnie też, Matruner pewnie też, już mamy dość tego wszystkiego, ocknij się. Masz do nas wrócić, rozumiesz?
Co ci jest znowu?
Co? Ja muszę...
No co jest grane, Palion, no?
Poczekaj.
Do ciebie w ogóle dociera to, co mówię?
To wszystko przez przerwanie modlitwy.
Jakie przerwanie modlitwy? Co ty biadolisz, gościu, no? Ocknij się, no to jest aż śmieszne po prostu, co ty mówisz.
O, bo co ty tu robisz?
Jak to co robię? No przecież rozmawiamy.
Boże, co się stało?
Co się Nie mów, że nie pamiętasz. Czego nie pamiętasz? Nie pamiętasz, jak mnie witałeś?
Nie, no witałem cię i myślałem, że już poszedłeś.
Niby...
Co jest grane? Nie, nie, to jest...
Palion, no to what the...
O Jezus, a mi dziwnie.
Nie no, Palion, serio!
Wojtek!
Nie, ja cię muszę zamknąć gdzieś, bo ty jesteś zagrożeniem dla samego siebie. Masz tu gdzieś jakieś więzienie?
Ale dziwnie.
Błagam cię, dla twojego dobra.
Nie mam.
Trzeba cię zamknąć, stary. Dla twojego dobra, stój!
Dobra, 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 dobra.
Dla twojego dobra. Musimy cię gdzieś zamknąć.
To się samo...
Nie rób tego! Czemu ją znowu założyłeś? Nie, muszę cię zabić! Muszę cię zabić! Zrobisz coś złego zaraz sobie. Zaraz sobie coś zrobisz złego. Przestań to robić.
On mówi! On mówi!
Co mówi? Co mówi? Co ci powiedział?
On mówi, że zginiesz.
Ja zginę? Kiedy ci to powiedział?
On mówi, zginiesz.
Kiedy ci to powiedział? Ej!
O
Ej! Powiedz mi to, co on ci teraz mówi. No nie, stary! Jeszcze nie, no chwila.
O Boże! Jezus, co się dzieje?
Zabieraj. Co to w ogóle jest? Ja nie wiem, to jest jakiś...
Gdzie ona jest?
Ej, czy ty go słyszysz?
Moja zbrojka! Gdzie jest moja zbrojka? Zabije mnie już totalnie!
Nie wiem, gdzie jest. Wyrzuciłeś ją gdzieś.
Zabrałeś ją?
Nie!
Nie, oddawaj. Na Wojtek. Co jak co?
No nie, no nie zabrałem, stary, no!
Mogę być głupi, mogę być chory na umysł, ale jeśli to zabierzesz, to jest mój koniec.
A no jak, no nie pamiętasz nic, przecież wypadła ci, jak nagle ją zdejmowałeś.
Musisz mi ją oddać.
No nie.
Musisz mi ją oddać,
Jak ci mam oddać, jak jej nie mam?
inaczej to mój koniec. To gdzie?
Nie mam jej!
Muszę wziąć nową.
Jak to nową? Nie idź po nową nie idź po nią.
Nową. Nową.
Nie idź po nią!
Muszę nową, naprawdę.
Ej, chodź, pokażę ci coś, patrz, patrz, chodź, zobacz, zobacz.
Ale szybko, nie ma czasu.
Zobacz.
Szybko.
Zobacz. Czekaj, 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 jesteś na to gotowe?
O, ja się wolę już zabić, bo zginę już tak i tak, że tak.
Patrz.
Co ty zrobiłeś?
Stary, czy ty się widzisz, co ty robisz ostatnio?
Nie.
No spójrz na siebie, no musisz przestać.
Dobra.
Musisz przestać.
Dobra. Nadszedł czas.
No jaki czas nadszedł? Żaden czas, złaź stąd, co ty robisz? Nie, stary, nie!
Nie! Nie włazisz tam na górę.
Nadszedł czas.
Nie włazisz tam na górę.
Nadszedł czas.
Nie spadniesz, nie zabijesz się, rozumiesz? Co ty robisz? Czemu ty jesteś tak... Nie no, musimy cię gdzieś zamknąć, no. Trzeba cię koniecznie gdzieś zamknąć.
Muszę! Wojtku, inaczej to jest mój koniec, rozumiesz to, czy tego nie rozumiesz?
Dla twojego dobra oddaj mi wszystkie swoje rzeczy i chodź do jakiegoś więzienia, błagam cię, Palion, nie idź tam, no nie.
To jest koniec. Co się tutaj stało?
Co to jest? Czemu to jest zalane?
Co się tutaj stało?
Co tu się odwaliło?
Co się tu stało?
To znowu, to ty zrobiłeś, kiedy byłeś w tym transie?
Nie, nie wiem, nie pamiętam nic, ja tego nie zrobiłem.
Ej no.
Nie wiem, co się tu dzieje.
Daj się zamknąć, proszę, Palion.
Nie wiem.
Daj się zamknąć.
Gdzie się mam zamknąć?
No, chodź, chodź. Pójdziemy do Wojanowic, tam jest więzienie obsydianowe. I błagam, daj się tam zamknąć, to jest dla twojego dobra, serio. To jest dla twojego dobra. Idziesz ze mną? Chodź, chodź. Chodź, gdzie idziesz? Stary, czemu nic nie mówisz?
Idę.
No to chodź. Idziesz do wioski razem ze mną? Gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz, co?
To jest ten czas.
Gdzie ty lecisz? Co ty robisz? No stary, ocknij się, no znowu cię opęta?
To jest ten czas.
Znowu cię opęta? <gasps> Złaź stąd! Złaź stąd! Serio, stary!
Ej, nie, przestań!
No obudź się, naprawdę!
Nie, nie, please. Nie, muszę.
Co musisz? No nie rób tego!
Muszę.
No nie, teraz jak cię trafię, to cię rozwalę kompletnie, ja nie chcę tego zrobić. No gościu, co ty robisz?
Muszę się zabić.
No, czekaj, muszę ci jakoś pomóc. No po co ty to robisz? Nie, ty wiesz...
Aaaa!
Wziąłeś elytrę! Gdzie ty lecisz? Gdzie on poleciał? Słuchajcie. Co ty kombinujesz, stary?
On mnie nie znajdzie, on mnie nie znajdzie.
Jaki... W sensie...
Muszę się schować.
Przed kim się chowasz?
Muszę się schować. Jak przed kim?
Przed kim?
Przed nim! On mnie zabije, Wojtek. To już jest koniec.
Czemu cię zabiję, no?
To jest koniec.
Jest takie dziwne wszystko, co jest grane w ogóle? No ale... Czemu miałby cię zabić? Muszę cię normalnie otworzyć tutaj. Wyłaź stąd, wyłaź stąd.
Nie, nie, proszę.
Wracasz do Wojanowic. Trzymaj. Nie mam tych.
Dobrze, zrób ze mną co chcesz w takim razie.
Chodź, wracasz ze mną do Wojanowic. Muszę zająć się tobą. Rozumiesz?
Rób co chcesz. I tak
Chodź za mną, wracasz do Wojanowic i koniec.
jutro czeka na mnie śmierć.
Jaka śmierć? Nic na ciebie, żadna śmierć nie czeka. Weź ty siedź cicho, nie gadaj tyle, bo...
Śmierć. Ja ci tego nie powiem, co się stanie ze mną, ale...
Nie gadaj nic. Chodź, wracamy do mnie. Idziemy do Wojanowic, rozumiesz?
Popatrz na mnie, popatrz na mnie!
Co?
Widzisz mnie?
No, widzę.
Za niedługo już taki nie będę, taki.
Będziesz, chodź, rozumiesz?
Za niedługo już taki nie będę.
Jaki nie będziesz?
Zmienię się.
Jak się, nic się nie zmienisz, chodź, idziesz za mną.
Zmienię się.
Idziesz do Wojanowic, przestań gadać, idziesz do Wojanowic i nawet nie. Dobra, słuchajcie, widzowie, ja go zaniosę do Wojanowic.
Już nie będę tak wyglądał.
Widzimy się tam, no i po prostu, no, widzimy się w Wojanowicach. Jesteśmy. Jesteśmy, przełaź przez te drzwi, przełaź przez tą bramę.
Nie, nie przejdę.
Chodź, chodź.
Zniszczyłeś bramę od niego.
No, co mnie to obchodzi? Włazisz tu czy... Ja cię kręcę, ty jesteś naprawdę, trzeba cię leczyć, chodź, idziesz. Idziesz za mną i trzeba się tobą zająć. Czekaj, muszę się upewnić z jedną rzeczą.
Nie mogę.
Dobra, chodź, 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 chodź za mną. Gdzie jesteś?
Nie mogę.
Gdzie ty znowu? Chodź. Idziesz za mną, rozumiesz?
Ja mam przekichane, moje życie już nie ma sensu.
Musimy...
Ono już nie jest kolorowe jak kiedyś.
Przestań gadać. Wszystkim się tutaj Co to jest? Co jest grane? Okej. To jest jakieś dziwne. Co to jest?
Latająca woda, ale mnie tam nie ma już, Wojtek, mnie tam nie ma.
Gdzie ty poszedł? No, miałeś iść za mną, chodź tu!
Ja muszę się zabić, Wojtek, to jest koniec, rozumiesz?
Nie, no przestań złaź z tego, no! Słuchaj, złaź. Ej, zaprowadzę cię do on, zaprowadzę cię do niego, chodź.
Rozumiesz?
Chodź, zaprowadzę cię do niego.
Ale to jest koniec, ty go nie widziałeś nigdy.
Nie, ja wiem, że on chce się... Słyszałem, że chce się z tobą skontaktować, chodź.
Ty go nie widziałeś nigdy, ja już go widziałem i wygląda okropnie.
Widziałeś go? Wygląda okropnie?
Tak, wygląda okropnie.
Jak to okropnie?
Wygląda strasznie.
Dobra.
Wygląda nijako.
Jak? Okej. Dobra, chodź za mną, słuchaj, coś ci pokażę. Ja wiem, gdzie on jest, wiesz?
Gdzie jesteśmy?
Nie widz... Słuchaj, czekaj, czekaj.
Gdzie jest?
Chcę ci coś powiedzieć. Nie widziałem go, ale wiem, gdzie jest, bo on chciał się z tobą spotkać, rozumiesz? Ej, rozumiesz?
On tam jest! On tam jest!
Jest, nie tutaj, ja cię zaprowadzę, słuchaj mnie.
Ale tam, musisz wejść, on tam jest!
Nie, ja cię zaprowadzę.
On tam jest, proszę, wejdź tam!
Nie, słuchaj. On chciał się z tobą spotkać, rozumiesz to? Jak nie pójdziesz, to się źle stanie.
Na pewno.
No, tylko dzięki mnie dowiesz się, gdzie on chciał cię zaprowadzić. Ale musisz zrobić jedną rzecz, żeby się z nim spotkać.
Mi się wydaje, że... Ja zaraz zginę, Wojtek, to jest mój koniec!
Słuchaj, nie, jak mnie posłuchasz, to nie zginiesz. Musisz zrobić jedną rzecz, zanim się z nim spotkasz. On tego chciał.
On mnie znajdzie.
On tego chciał, musisz, słuchaj, musisz oddać mi wszystko, on tego chciał. I wtedy on ci przebaczy. Ja jeszcze zaprowadzę cię w jedno miejsce.
On mnie znajdzie.
Musisz mi wszystko oddać. Każdą jedną rzecz.
Jedzonko zostawiam.
Słuchaj, jak oszukasz, to on naprawdę się zdenerwuje, rozumiesz?
On mnie znajdzie, rozumiesz to?
Dobra, teraz chodź. Chodź za mną.
Ja chcę się zabić, Wojtek, to jest koniec.
Wystarczy, że teraz tutaj wejdziesz, on tam na ciebie czeka.
Ja chcę się zabić, Wojtek, to jest koniec.
Nie, stary, on tam na ciebie czeka. Jak teraz tutaj nie wejdziesz, to się na ciebie zdenerwuje.
No już idę, ja i tak nie, życie nie ma sensu dla mnie.
Dobra.
Oszukałeś mnie! No nie, nie.
Stary, musiałem to zrobić. Musiałem to zrobić.
Nie mogę głową walić o ścianę, chcę się zabić, to jest koniec.
Musiałem to zrobić, stary.
To jest koniec, gdzie mogę...
To nie jest koniec. Musiałem to zrobić, rozumiesz? Palion, musiałem to zrobić. Co się tak patrzysz na mnie?
Aaaa!
Co? Stary, przestań, musiałem to zrobić.
Aaaa!
To jest dla twojego dobra, rozumiesz? To jest dla twojego dobra, sam się krzywdziłeś. Nie możesz tego więcej robić, rozumiesz? To jest dla twojego dobra. Zostajesz tutaj.
Idź już, ja się zabiję jakoś, idź.
Nie masz się jak tam zabić, słuchaj. Przyjdę cię tutaj niedługo odwiedzę, okej? Przyjdę cię niedługo odwiedzę, dobra? Do zobaczenia, na razie. Co jest grane? Dobra, nie, ludzie, to jest ostra przesada. Teraz musiałem to zakończyć, bo ja nie mam pojęcia, jak ja mu mam pomóc. Widzicie, jak z nim próbowałem rozmawiać, ale to się z nim nie da po prostu. Muszę tutaj, potrzebuję waszej pomocy, jeżeli wiecie, jak z nim porozmawiać, żeby wreszcie do niego dotarło, to dajcie mi proszę znać na dole w komentarzach, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co ja teraz powinienem zrobić. Jak ja mu mam pomóc, to jest z nim naprawdę gorzej niż myślałem. Subskrybujcie kanał koniecznie razem z dzwoneczkiem, żebyście na pewno otrzymali informacje o tym, kiedy będzie kolejny film i kiedy, mam nadzieję, uratujemy Paliona. To jest mega ważne. Subskrybujcie kanał, bo inaczej może was naprawdę to ominąć, a tego byśmy nie chcieli. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czekam na wasze komentarze. Cześć!